Witam Cię bardzo serdecznie, Barbara Gruszka z tej strony. Dzisiaj chciałam się z Wami podzielić czymś, co w zasadzie od dawna zmywa sen z moich powiek, dlatego że no moje małżeństwo było małżeństwem no nie do końca udanym. Rozstaliśmy się ileś lat temu. I w związku z tym mówię, kurczę, gdzie jest sekret szczęśliwych małżeństw, ale takich, które naprawdę są ze sobą razem. Mało tego, są bardzo mocno spełnieni i naprawdę osiągają bardzo, bardzo wiele. I zaczęłam analizować, które to są pary, które naprawdę przebojem idą przez swoje życie i wręcz zachwycają swoimi osobowościami. I nagle dostrzegłam pewne podobieństwo. Przede wszystkim, kochani, jest to podobieństwo swoich twarzy. Tutaj akurat mamy Państwa Lewandowskich, których ja po prostu uwielbiam. I to, co jest charakterystyczne dla nich, to przede wszystkim ich twarze, tak? Między innymi ich twarze mają identyczne spojrzenie, identyczny uśmiech, oczy, w ogóle rozstawienie oczu. I jakby tak popatrzeć, przyjrzeć się bliżej, to oni są do siebie bardzo, bardzo z wyglądu zewnętrznego podobni. Dlaczego tak się dzieje? Długo nie mogłam tego zrozumieć, aż do czasu, gdy nie zaczęłam bardzo głęboko wchodzić w psychologię. I co się okazuje? Jeżeli oglądaliście moje wcześniejsze filmiki, to przypomnę, że podstawą jest zawsze zaakceptowanie siebie, tak? I abyś ze sobą był szczęśliwy, bo jeśli nie masz w sobie szczęścia, to nie możesz go dać innym. Jeżeli nie masz w sobie miłości, nie możesz się podzielić tym z innymi. No właśnie, i tutaj, jeżeli stajesz przed lustrem i w pełni siebie zaakceptujesz jako osobę, swoje oczy, swój cały wyraz twarzy, bo tak naprawdę nasz świat zewnętrzny jest odbiciem wewnętrznego, czyli jeżeli czujesz się naprawdę piękny, doskonały, wiesz, że możesz wiele, wiele osiągnąć i znasz siebie i patrząc w lustro mówisz, wow, kurczę, ten na górze się przyłożył do roboty, bo naprawdę wyglądam świetnie i czuję się fantastycznie, to w momencie, gdy idąc spotkasz swoje lustrzane odbicie w kobiecie bądź w mężczyźnie, w moim przypadku w mężczyźnie, to nagle nie ma siły, żebyś nie pokochał od ręki tej osoby całym swoim sercem. I wtedy, jeżeli te dwie osoby mają ten sam poziom samoakceptacji, Wówczas tak naprawdę cała reszta celów jest zgodna i idą bardzo, bardzo wysoko, przebojowo przez życie. Mało tego, idą przez życie spełnieni w zasadzie w każdej dziedzinie. Natomiast jeżeli pary dobierają się na zasadzie takiej, mnie się nie podoba u mnie to i u drugiej osoby to wyszukuję, ale u siebie tego nie widzę, to później właśnie są takie różnego rodzaju zgrzyty. Dlatego moja rada, jeżeli jeszcze nie masz swojej drugiej połówki, a już przerobiłeś poprzednie lekcje, które z Tobą omawiałam, czyli warunki szczęśliwego życia, warunki posiadania miłości, warunki idealnego partnera, to kochani, nie ma siły, że gdy przejdziesz ulicą i zobaczysz bardzo podobną osobę do siebie, swoje odbicie lustrzane płci przeciwnej, to kochani, nie ma siły. Amor po prostu przeszyje to na wylot. I co się będzie działo dalej, to myślę, że już wy mi tą historię opowiecie. Póki co ślicznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia na szczycie.